I znowu kurwa do tej tyrki, no Jezu, znowu ta robota, Boże, dzień dobry. Witam w pracy mojej, cześć, jesteście w mojej pracy, już was obsługuję, jesteście klientami. Bles na egzamin, dobrze. Jeden bles na egzamin, proszę bardzo. Bardzo proszę, jeszcze coś dla kogoś tutaj. Właściwości!
Co?
Właściwości! Właść...
Magiczne.
Magiczne?
No.
Yy... Abracadabra.
Nie, inne.
Inne?
Dawaj, szybko.
Wła... Wyki... Wykidajło.
Nie, inne.
Yy... Cowboy!
Kowboj.
Cowboy!
Ko, ko, kowboj.
Sto lat, sto lat!
Sto lat.
Halo? Pedofil man, potrzebny... Znaczy... <laughs> Kurwa. Chciałem jakoś... Chciałem jakoś super bohatera, który łapie pedofilii nazwać, ale... <laughs> Tiersta wrocławskich krasnali, ale one niektóre są jakieś straszne, typu Żydzi, w sensie... Ale to musi być zjebane, jak jesteś yy, matką.
Okej, kochani, słuchajcie uważnie, bo teraz robi się gorąco. Cześć, wy śliczni, niegrzeczni widzowie Chicho. To Mika, ta z ogniem w oczach i ciałem, które aż prosi się o dotyk. Wyobraźcie sobie mnie tuż obok was. Czujecie, jak moje palce powoli przesuwają.
Widzowie, załatwiamy narkotyki od siedmiu różnych dealerów. Sprawdzamy, który ma najlepszy towar. Tak to wygląda na ten moment.
Czy to jest potężne trzęsienie ziemi?
Tak, dokładnie tak, gratuluję!
A!
To pan wiedział to drugie słowo, jakie rozłączył się.
Super.
No kurwa, nie dadzą ze zwycięzcą pogadać do chuja, ja zjebana robota, ty człowieku. Coś ciekawe chcę z mądrym człowiekiem po...
Ale ja tu jestem, gościu, co?
A!
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Um, takie hasło. Widz, y, y, ogólnie ono brzmi
A gdzie pan je widzi?
Jak tam po lewej.
E, Pumy.
Słucham?
Pumy.
Gdzie pan widzi pumy?
Te, co mają jaja z gumy.
A, spierdalaj! Nie wiem. Dobra, weźmy jeszcze gryza. A to zdrowo. Ej, coś ma z brwiami, jakieś ma gigantyczne brwi.
Kevina sobie zostawię w tle, żeby leciał. E, teraz tylko po prostu modlić się, żeby Czarni nie wstała. <laughs> Żeby się już nie obudziła.
Zobacz, wrzucili cię na C D A? Kurwa mać! Ja pierdolę.
Bardzo fajne danie, bo jest lekkie.
Długo jeszcze?
Nie musicie dodawać sosu, możecie sobie zostawić tylko takie danie, bo ja na przykład nie zawsze sos dajemy, nie?
Nie.
Ale jeszcze wiesz, jaki mamo dajemy czasami? Słodko-kwaśny.
No ale ty nie lubisz ananasu.
Mieszaj to!
Mhm.
Ty umiesz wszystkich widzów wymienić po prostu.
Umiem wymienić wszystkich widzów, ale nie mam czasu.
Alfabetycznie.
Napij się herbaty.
Na Kicku, na Twitchu, dobra tam.
No ale każdego kojarzysz, każdego, każdy nick z osobna.
Ka- Każdego kojarzę, to jest prawda. Widać? O! Prawdziwe, nieudawane. <clears throat> Nie zmienię żadnych uszek, dobrze? <clears throat> Kurwa! Jebany kaszel!
O, tańczy, tańczy. O! Gdzie ona jest?
Na kamerce!
Skoczyła!
Skoczyła na kamerkę! O kurwa mać! Ładnie po pokoju rozprowadzić.
Mielcu w pracy, akumulator w aucie padł. Jesteś sam?
Szykuj się na zajęcia K O.
Czekaj, co? Słucham? Co? Co powiedział?
Kubą parada więziennych atrakcji.
Jakub, Jakub. Szykuj się na zajęcia K O.
Jakie?
K O.
Czyli?
Kulturalno-oświatowe.
O. Przepraszam. Dymy?
Let's go! Let's go!
No kurwa!
Ej, jakie sub... Ja pierdolę, znowu suby mnie odpatrzają! Kaopej, nie odpatrzasz mnie! Bardzo cię dziękuję! Bardzo cię kocham! Ale nie możesz mnie odpatrzać!
Co on odpierdala? Jest! Przepraszam. Próbowałem. Lubię jumpscary. Halo? Aha. Gdzie mój jumpscare?
Five minutes later.
Kocham wykonywać polecenia. Wi- Witam. To jest moja pizza przed, uwaga. Mniej więcej ten kadr y, został uwieczniony, tego obrazu, na mojej pizzy. Już pokażę. Już pokazuję. Proszę bardzo. Mniej więcej ten kadr został tu z- przedstawiony. Uwaga. Inspo. Inspiracja. Tak. Cel. Kurwa. Co to jest?
No i można zajadać.
Bałaganu, który wszędzie pozostawia po sobie jej pasierb.
Pasierb.
Cała łazienka jest zachlapana po twojej kąpieli. Ja sobie nie pozwolę na coś takiego, żebyś ty mi z domu robił chlew, rozumiesz? I na pewno nie będę po tobie sprzątać tych swoich brudnych gaci i skarpet!
Co? Czekaj. Ja chyba włączyłem Simsy znowu. Dobra, a kto? O, jest! O kurwa, jest! Ja pierdolę, to jest najbrzydsze dziecko, jakie widziałem w życiu! Baw się z Simem. O, nie! Co robisz ze swoim synem? Stella, nie! Miałaś się z nim pobawić! Ja pierdolę. Napraw komputer. Oj, czekaj, zapiszę najpierw. Jest szansa, że go kopnie prąd i on umrze albo coś pewnie. Kaopej, kiedy jego widz podsunie mu fenomenalny pomysł.
Świetnie. Zapiszmy ten pomysł, żeby nam nie wyleciał i myślmy dalej.
<laughs> Jak multi? Jak... Jak multi?